Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w LEGO Indiana Jones 2, przygoda trwa. Ostatnio się namęczyliśmy, ale... A musimy kupić takiego gościa z pytajnikiem.
Chyba z bazuką. Załatwię was własną bronią. Bijesz się, chodź na solówę. No ale taką niską stargę cię rozpierdolę. No weź go nie z bazuki. Ty żeś go wcześniej z bazuki pociągnął i on zmarł.
Policyjny oficer? Rosyjski oficer. Dobra, jakieś zadanie, kurde. O, pająki. Musisz mnie przegonić. Bo ja jestem tam ci potrzebny bardzo.
No, tak bardzo, że najpierw musimy iść po banana.
A gdzie banan? A, ja go wezmę. Ej, wiesz, to mam łopatę?
Nie.
Schowaj to z tyłu, po co to niesiesz? Weź jod. No i już, możesz chodzić.
Tam mi dasz banana. Łapię to. Ła!
No nie. I coś ty narobił! Ciołku! Ten nadal ma klucz.
<laughs>
Ty to jest naprawdę czasami potrafisz być głupi. Te, ja ci zaraz kurde złapię. No, chodź tu.
To ty chodź.
Tym razem nie zasłaniaj.
Ja tylko podskoczyłem, jak w siatkówce. Ej no. Rzucać nie umiesz. Idę po banana, no.
To idź se sam.
Może mi ty to zrobić, to kurde.
Mam z nim brata, że mnie wkurza i jest źle. Po prostu. O. Wio. Kolejna misja. Mamy jeszcze 8 minut gry. No to będzie trudna misja niestety.
Jak on nie jest z nami.
Kupiliśmy tylko jednego człowieka. Niestety. Trzeba go pobić, tego gnoja. Czy ubijemy swojego właściwie, co? Chodź, dziadku. A, muszę to pociągnąć. Trzeba pozakładać te takie pierdoły.
Chodź tu, panie dziadku.
Chyba nie rozumiem, to ty łazisz za mną. O, dwa, ja biorę jedno, ty drugie.
No wiesz, to i chodź.
Zakładaj szybko na to.
Jeszcze ile?
Z kilka. 1, 3, 2. 2. Chodź, to tam się na wozie jest. Czy na samochodzie był jeden? No.
Komentuj, no.
Dobra, no to. A teraz nasz kolega musi naprawić samochód, bym ja mógł wziąć to, co jest mi należne. Fuks. Tutaj. Wstawiaj! Derekin? Chodź tu no. A, trzeba jego pobić. Już wszystkie zatkali?
Nie, jeszcze jedno, ale tak zawsze było. Ja walczę śrubokrętem.
No nie.
Tamtych dwóch nie... Chodź tu. Aha, bo to jeszcze człowiek jest.
Nie. Nie. Krągów nie ma, to jak my mamy, kurde.
Zaraz będą, chodź. O, z jego głowy to będzie chyba wypadać.
Jego. O, ham, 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 ham. Co ma kram? Dawaj, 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 dawaj. Tutaj już. Stawiaj! Ham ma kram. I wali jak sra. Kurde. Koleś mrówka. To dopiero. Ej, dawaj nasze kręgi. Czy tam jest jeden? Chodź za mną. No stawiaj je. Idziemy, trzeba to zabrać. Pośpiesz się trochę. No i zwiało! Chujostwo. Chodź, przetniemy, przetniemy. Przepraszam, jeżeli ja dużo przekleństw mówię, a jak jestem wkurzony, to jestem zły, a jak jestem zły, to jestem niebezpieczny. O, niesie, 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 niesie.
No kurde, nie umiesz szybciej, Patryk, łazić.
Mam! Dokąd to? Udało się?
No.
O, ludzi. Chodź tu, Eryk. I golej. Ode mnie drugi. I ode mnie czwarty. Myślicie, jak się napracowaliśmy? Już nie leci na ziemię. Chodźmy się łacić przy brzegach.
Na razie jeszcze w ogóle nie będzie, dopiero zaraz.
Nie będzie.
Mówię, że dopiero zaraz.
Dobra, zakładamy. Rekin. Rekiny. Rekiny. Musimy to szybko skończyć. Ten kość nie dał nam wyboru. Niesie. Ten koleś ma mój kram. Gdzie teraz? Tutaj.
Chodź tam.
No już, a wam sprawdzić. Następne jest dopiero tam.
Patryk, będziesz ty łaził za mną.
To ty łazisz za mną.
Ze mną. Nie, bo ty nie wiesz, gdzie chodzić.
Sam nie wiesz.
To kurde łaź normalnie, a nie cały czas mnie zabijać.
Dobra, dosyć kuchni, teraz trochę więcej komentowania. A widzicie, mamy wielkiego czerwonego gościa. Koleś siedzi mu na pach. Jest na pach. No. Tam, gdzie wetor się wydobywa spod ręki. Ten koleś tam siedzi właśnie. Ech, grecki buch. Ile jeszcze tych dziur? Tam jedna. Ekstra. Idziemy na stanowiska. Teraz tylko poczekać, aż przyjdzie. Wszystkie dziury zatkali. No i no, padł już.
Jak się filmik skończy?
Dzisiaj była wielka strata. Straciliśmy kapelusz Indiana Johna. Widzisz, wszyscy żałują. Akurat w jeden odcinek to wcibiliśmy. Ale pierw gratulations, szybko przewijamy. I żeby było jak honorowo, to zawsze pokażemy tego ludzika. One szybko budują na szczęście. Dobra, tym razem nie. Do następnego odcinka na razie.